Cześć, jestem Asia i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj nowy, zostaw suba z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Cię żadne nowe filmy. Dzisiaj przetestujemy sobie taki oto zestaw. Bardzo lubię tą serię u Agi Grzelak, tak zwane Japana zjadam. Pobawimy się dzisiaj troszeczkę w cukiernika, zrobimy takie lody, jakieś takie babeczki czy też gofry. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zestaw kupiłam w HalfPrice za dwadzieścia pięć złotych, więc cena przyjemna. Instrukcja tradycyjnie nie jest po polsku, także będzie zabawnie, będziemy się trochę domyślać, co jest po kolei do zrobienia. Tutaj mamy też chyba niezbędny do zestawu talerz. Ups, skorzystam sobie z nożyczek. Co jest niesamowite w tych zestawach, zobaczcie, wszystko jest opisane, a właściwie pokazane, nawet miejsce przecięcia. W skład zestawu wchodzi kilka rzeczy. Foremki, które będą nam potrzebne do zrobienia kremu i tak dalej. Mamy taki oto rękaw cukierniczy, słodkie wafelki w wersji miniaturowej. Mamy jeszcze taki oto wafelek i taką foremkę do babeczki, tartaletki, kolorowe ozdóbki. Hmm, to wygląda mi trochę na jakiś krem czekoladowy. I dwie takie saszetki. Jedna jest z truskawkami, a druga coś może jak bita śmietana. Zobaczymy. Ok, zobaczmy, co nam mówi nasza instrukcja. Pierwszym krokiem jest wyciąć foremkę. Dam Was troszkę niżej. Ps. Trochę utnie głowę, ale przynajmniej będziecie widzieć wszystko, co się dzieje na stole. Ok, w takim razie wycinamy. Tylko teraz chwila, moment. To jest w ten sposób, czyli wycinamy tutaj. Uuu, to nie są proste rzeczy. Żeby tak to ładnie wyciąć i żeby nam się to nie połamało.
Ok. I teraz jeszcze musimy przeciąć w tym miejscu. Patrząc na tą instrukcję, to ten element będzie nam służył za taki stojak na te nasze wafelki do lodów. Na razie położymy je tutaj. Dobra, zróbmy mały porządek. Saszetki w jedno miejsce, rękaw tu. Ok. E, dobra, to jest nasza miarka do wody. Co dalej? Teraz ten wafelek mamy podzielić na takie powiedzmy trzy równe części i jakiś mały kawałeczek, który będzie nam służył do ozdoby. Czyli powiedzmy raz, dwa, trzy, będzie chyba ok. Nie będą to super równe części, coś mi się wydaje. Mamy trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, więc chyba gdzieś mniej więcej tu. Mogłam policzyć najpierw te kratki. <laughs> No ale dobra, coś nam wyjdzie. Ok. Dobra, mamy w miarę równe trzy kawałeczki. Jeden troszkę węższy. Co dalej? Aha, dobra. Teraz do tego elementu musimy do jednego z tych kubeczków wsypać niebieską saszetkę, a do drugiego czerwoną. Zaraz będziemy myśleć, co dalej z tym. Strasznie lubię oglądać robienie takich zestawów na YouTubie i stwierdziłam, że koniecznie muszę spróbować sama i również by było ciekawiej, nie będę tłumaczyła tej instrukcji, tylko będziemy opierać się na samych obrazkach. Dobra, czyli tak. Niebieska jest tutaj, czerwona jest tutaj. Kolorem się minimalnie też różnią, nie wiem, czy to dobrze będzie widać na kamerze. E, dobra, co dalej? Jedną miarkę wody do jednej i drugą miarkę wody do drugiej. Też na instrukcji jest pokazane, że musi być to idealnie do kreseczki.
Nie za dużo, nie za mało. Dobra, i będziemy mieszać, więc może najpierw zróbmy do jednego i wymieszajmy, a potem do drugiego i wymieszajmy. Nie napisali, jak długo mieszać, ani ile razy, <laughs> więc będziemy troszkę improwizować. Po prostu zrobię tak, żeby wymieszać to na gładką masę i muszę ufać, że to wystarczy. Zrobiło się coś pomiędzy takim kremem a żelem. Jeszcze chwilę pomieszam i Wam zaraz pokażę. Jeszcze trochę tego proszku jest w rogach, więc pozbieram go. Korci mnie, żeby to posmakować. Mmm! Śmietankowe. Skoro już pomieszałam, chyba mogę to... Hmm, muszę wyczyścić.
Yummy!
Dobra, to samo robimy z truskawkowym. Miareczka wody. O, jak to pachnie. Mmm, strasznie intensywny zapach. Pięknie pachnie. W przypadku tego białego w ogóle nie czułam tego zapachu, ale truskaweczka jest genialna. Troszkę trudniej jest ją rozmieszać. Widać bardziej te drobinki. Nie wiem, czy w tym białym nie było widać z uwagi na to, że było to po prostu białe, a teraz w, tych, w tym różowym kremie widać te drobne białe drobinki, więc jeszcze troszkę pomieszam. Pozgarniamy z rogów proszek, żeby nic się nie zmarnowało. Mmm, ale jak to pachnie. Zobaczcie. Mamy takie już dwa kremiki. Mmm, dobre. Dobra, co dalej? Już wymieszaliśmy, więc teraz weźmiemy ten nasz rękaw. Musimy go wywinąć. Niesamowite. Zobaczcie, nawet jest zaznaczone, w którym miejscu jest do wywinięcia. Bardzo przemyślane są te zestawy. Nie wiem, czy to jest zrobione z uwagi na to, żeby to, nie wiem, robiły dzieci i było to maksymalnie dla nich wytłumaczone, czy, czy Korea z tego słynie. Dajcie znać, jeżeli wiecie, bo mnie to bardzo ciekawi. No dobra, co dalej? Jak już napełniliśmy to, to teraz musimy go wywinąć z powrotem. Tu. Ugnieść nasz krem na dół. Uh, czy to się uda?
Chyba mamy sukces. Zobaczcie. Nie, tu będzie lepiej widać. Na razie się nie połączyły, więc liczę, że tak zostanie. Spróbuję trochę je przepchać. Kurczę. Góra nam się już zaczyna mieszać. Mm, to nie takie proste, żeby to przepchać całkowicie na dół. No dobra, na razie zostawmy tak, jak jest. To, co mamy tu i teraz musimy to przewiązać. A, tylko to... Wiecie co, ja to skręcę tylko, bo ciężko będzie to przewiązać. Połóżmy na razie nasz kremik. I teraz kolejnym krokiem jest do tego tutaj pojemniczka. Mamy dolewać wody. I teraz pytanie za sto punktów, ile tej wody? Bo jest napisana łyżeczka. Nie mam pojęcia. No dobra, spróbujmy łyżeczkę w takim razie. Myjemy łyżeczkę. Hmm, ale to wygląda, jakbyśmy mieli dać tylko tyle. A, Boże, zobaczcie. Jest zaznaczone, do jakiego miejsca mamy nalewać. Tylko zastanawiam się, dlaczego mamy to robić łyżeczką, a nie tą miarką. Ale zaufajmy procesowi. Skoro tak każą, tak zróbmy. Ok, i do tego wlewamy um, prawdopodobnie czekoladowy krem i mamy to mieszać. Mieszu, mieszu, mieszu. O, niesamowicie intensywnie pachnie czekoladą. Wcześniej wspomniałam chyba, że koreański zestaw, a w sumie sama nazwa wskazuje Japana zjadam, że to bardziej japoński zestaw. Nie napisali a, nie, jakby cyferkami, <laughs> napisali po swojemu, czego nie rozumiem, jak długo i ile mieszać, więc pomieszamy tak na oko. To ma być polewa, więc też... O, dobre. Co jest fajne w tych zestawach, że naprawdę są smaczne. No dobra, i teraz mamy zrobić nasze lody. Czyli bierzemy rękaw cukierniczy, odcinamy w wyznaczonym miejscu i wyciskamy nasze lody. Dam Was bliżej, żebyście widzieli, co tu się dzieje.
Ups. Tada! Mamy naszego świderka. Ale przy drugim się troszkę bardziej wysilę, bo widzę, że musimy go zrobić troszkę szerzej, żeby był bardziej stabilny. O, zobaczcie. Znaczy on nie jest piękny. Wyszedł nam idealny, dwukolorowy świderek. Uuu, i się umazałam. No dobra. I co mamy teraz zrobić z naszym lodem? Ok, dekorujemy go patyczkiem. To może podtrzymamy tego słabszego. I na koniec będziemy mogli go udekorować czekoladą, ale to zaraz. Na razie przejdziemy dalej. Tu mamy nasze lody. Proszę, nie przewróćcie się. Teraz zabierzemy się za babeczkę i mamy ją w podobny sposób udekorować kremem. Czyli jedziemy takim zygzakiem i na koniec porobić takie ciapki. Ups. I koniec. Tak się prezentuje nasza babeczka. I teraz został nam wafelek do zrobienia w ten sposób. Czy widać w kamerze, czy trafiam? Chyba jest ok. No dobra, to bierzemy podstawę. To weźmy ten największy. I tutaj też robimy takie ciapki. Mam nadzieję, że starczy nam kremu. Ok, kolejne ciapki. Jesteście dosyć daleko, więc postaram się bliżej podejść. <laughs> Tak się skupiłam na robieniu tych ciapek, że... A! Dobra, nie będą to najpiękniejsze ciapki, ale one będą pod spodem, więc i tak ich nie będzie widać, więc nie wiem, dlaczego trzeba robić to w ten sposób. Ale po raz kolejny zaufajmy procesowi. I na górnej to samo, więc na tych się już musimy postarać, żeby wyszły nam ładne. No ale tak jak wspomniałam, tego kremu truskawkowego jest o wiele więcej i ten biały już się nam zapodział. Więc wafelek będzie bardziej truskawkowy, aniżeli truskawkowo-śmietankowy. Nie wiem, czy za mało wody dałam, ale dawałam wodę zgodnie z tymi kreseczkami, więc nie wiem, czemu tak się wydarzyło.
Babeczka. I co teraz? Zobaczmy, co dalej. Teraz pozostaje nam nasz krem czekoladowy, żeby... I tu jest potrzebna łyżeczka. Teraz został nam krem czekoladowy, żeby polać lodzika z jednej strony. To może zróbmy tego... Przesadziłam! Ratujemy loda. Nic się nie zmarnuje. Powtórzę się, to nie są proste rzeczy. Nie mam zbyt wielkiego talentu do rzeczy manualnych. <laughs> No nie wygląda to najpiękniej. Może jak nałożymy tę kolorową, tę tą kolorową posypkę, to będzie to wyglądało lepiej, bo na razie to wygląda mocno średnio. No dobra. Um, I potrzebujemy jeszcze polewę, żeby wlać tu do środka. Trzeba być strasznie precyzyjnym przy takich małych rzeczach. A pośpiech nie pomaga. Chciałabym już je przetestować, więc się spieszę. <laughs> No dobra. Weźmy teraz tą naszą kolorową posypkę. Trochę teraz boję się sypać bezpośrednio z pudełeczka, więc pozwólcie mi zrobić to palcami. A nawet wspólnie z Wami. Tylko teraz jak to ładnie, o, cyk. Jeszcze trochę. Posypki nigdy za wiele. O, weźmy serduszko i te kolorowe. Uroczy bałagan. No i posypmy tego naszego loda. Spróbujmy bezpośrednio z pudełka. Najwyżej posprzątam, jak się wysypie. Ok, teraz wygląda troszkę lepiej. Kolorowa posypka wszystko naprawiła. Tak się prezentują nasze gotowe lody. Cyk. Babeczka. I taki słodki mini torcik. Jemu też damy trochę posypki. Wymieszajmy, żeby się dostać trochę do serduszek. Posypka jest wszędzie, tylko nie na babeczce. No urocze. A teraz próba smaku. Chociaż zanim zapomniałam, mamy nasz talerz. Musimy go pięknie wyciąć.
Wytnę to poza kamerą. Wracam do Was już po małej przerwie. Tutaj mamy nasze słodkie babeczki i lodziki. A teraz próba testu. Najbardziej jestem ciekawa tego loda z polewą czekoladową. Bardzo dobre.
Yummy, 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 yummy meal time.
Mm.
Yummy, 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 yummy meal time.
Fajny, kremowy. Zobaczmy, jak ta babeczka. Podobna w smaku, tutaj ta czekolada się mocniej wybija, bo dałam jej też automatycznie więcej. Tutaj mamy to ciasteczko bez czekolady. Nie jest to coś, co bym jadła codziennie, ale bardzo fajnie było spróbować zrobić taki zestaw. Smakowo jest naprawdę ok. Jeżeli chodzi o poziom trudności, jest to trzy na pięć gwiazdek. Dajcie znać, czy podobało się Wam takie cukiernicze doświadczenie. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, jaki zestaw może następny zrobić. Dla mnie była to fajna zabawa, więc chętnie zrobię jeszcze jeden taki zestaw. A teraz się z Wami żegnam, także zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie po sobie ślad w komentarzach. A teraz do zobaczenia!